Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Wam mój album Panini Champions League 2014-2015 w wersji naklejkowej. Album jest uzupełniony w około 80%, także jeżeli ktoś by miał naklejki, które mi brakują, to bardzo proszę o kontakt, bo chciałbym skończyć już zbierać ten album, żeby zająć się innymi edycjami. Także co, zaczynamy. Tu mam pierwszą stronę, tu mamy znaczek Panini. Tu mi brakuje dwóch naklejek. No jeden z nich to jest puchar bodajże, druga już nie pamiętam. Tu mamy herby. Tu mi herbów brakuje jeden, to jest Atletico bodajże. I tutaj drugi, Borussia Dortmund. Tutaj mi brakują cztery herby. Możecie sobie zatrzymać i zobaczyć dokładnie jakie. Mamy pierwszy zespół, jest to Atletico Madryt. No tak to wygląda, jeżeli chodzi o braki. Także jeżeli ktoś ma, to bardzo, bardzo naprawdę proszę Was o kontakt. Juventus Turyn. Tu też mi brakuje kilka naklejek. Olympiakos Pireus. Tutaj mam tylko 4 braki, czyli nie jest aż tak źle. Malmö. Tutaj również 4 braki. Także jeżeli ktoś ma, to proszę o pomoc. Tutaj jeszcze raz możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Po grupie, tu mamy akurat grupę A. No, w zeszłej edycji mieliśmy ten wykaz grup przed drużynami, w tej edycji zrobili po niej. Tutaj mamy Real Madryt, no tutaj trochę też naklejek brakuje. Ale jest Ronaldo oczywiście, który mam również na powtórce. FC Basel. Tak to wygląda. FC Liverpool. Tutaj również cztery braki. Ludogorec Razgrad, a więc debiutant w tegorocznej edycji Champions League. No tutaj już braków trochę jest sporo, także proszę Was o kontakt. Tu mamy grupę B. Benfica, no tutaj tylko dwie naklejki mi brakują, Julio Cesar oraz Gaitan. Zenit, no tutaj jak widzicie braków jest od groma. Niestety.
Bayer. No tutaj mi brakuje też kilka naklejek. Między innymi Benisza, a więc naszego rodaka, farbowanego lisa. AS Monaco. Tutaj 4 naklejki, czyli nie jest aż tak źle. Grupa C. Tak to wygląda. Możecie sobie zatrzymać i zobaczyć. Arsenal. No z Arsenalu mi brakuje 4 naklejek. No w większości mi brakuje 4 naklejek, mniej więcej. No Borussia. Borussii też mi brakuje dosyć sporo naklejek. Błaszczykowskiego mniej więcej brakuje. Galatasaray. Tu też trochę braków jest. Anderlecht Bruksela. Grupa D. Tutaj mamy 60 European Cups, czyli taka edycja na historyczna naklejek na 60-lecie Pucharu Mistrzów. Tu mi brakuje, jak widzicie, dwóch numerów. Jest to Inter i jest to Manchester United. A więc jak ktoś ma te naklejki, to proszę o kontakt. Na pewno się dogadamy. Tutaj mi brakuje Liverpoolu 331, a tak są wszystkie. No i tutaj jeszcze mi brakuje 339 oraz 343, a więc zeszłoroczny finał, to znaczy tegoroczny finał w Lizbonie, bo mamy jeszcze 2014 rok. Bayern Monachium. No tutaj trochę braków też jest, chociaż jak widzimy Robert Lewandowski jest w składzie, czyli jest dobrze. Manchester City. Tutaj 4 naklejki mi brakują do kompletu. Możecie sobie sprawdzić jakie. CSKA. Tutaj także trochę mi brakuje. AS Roma. Tutaj mamy także trochę braków. Grupa E. Tak to wygląda. FC Barcelona. No z Barcelony mi brakuje tylko 3 naklejek. Jest to Piqué, Neymar oraz Javi Hernandez. Tutaj mamy świeciaka Messiego. Paris Saint-Germain, no tutaj braków no sporo jest, jak widzicie. Możecie sobie zatrzymać i sprawdzić. Ajax. Z Ajaxu mi brakuje 3 naklejek, ale niestety jedną z nich jest Milik. Także jakby ktoś miał naszego <laughs> wysuniętego napastnika, to proszę o kontakt. Apoel. Apoelu mi brakuje 5 naklejek. Możecie sobie sprawdzić jakie. Grupa F.
Chelsea Londyn. Tu mamy takie braki, jakby ktoś nie widział. Schalke. No z Schalke mi tu brakuje akurat czterech bramkarza i trzech obrońców. A tak mamy komplet. Sporting. No tutaj cztery naklejki także brakują. Możecie sobie sprawdzić jakie. Maribor. Drużyna ze Słowenii. Tutaj mamy 5 braków z kolei. O. Grupa G. No i ostatnia grupa Porto. No Porto, brakuje mi tu dwóch zawodników, ale o Porto wam jeszcze powiem, że mnie trochę dziwi taka sytuacja, że Porto nie było na kartach. Na naklejkach oczywiście są, ale na kartach ich nie było. No i dla mnie to jest trochę dziwna sytuacja, bo Porto jest jednak drużyną ograną w Europie, klasową. No i dlaczego ich na kartach nie było? No ale mam nadzieję, że będą na update'cie, który wyjdzie prawdopodobnie w lutym. Choć tego nie jestem pewien. Szachtar Donieck. Tu mi brakuje dwóch zawodników. Serna i Ismaili. Athletic Club Bilbao. Tu mamy też trochę braków. Możecie sobie sprawdzić jakie. No i ostatnia drużyna, Bate Borysów, zespół z Białorusi. Tutaj mamy 4 braki z kolei. I tak wygląda ostatnia grupa H. No i tu mamy jeszcze brakującą naklejkę 633. Tutaj akurat mi się już trafiła naklejka z pucharem tym młodzieżowym. Tu mamy reklamę No to Racism, objaśnienia dotyczące naklejek, symboli, no i reklamy jakiejś. A więc tak to wygląda, tak wygląda mój album. Jeżeli ktoś chciałby się wymienić, to naprawdę bardzo zapraszam, bo mam, jak widzicie, dosyć sporo powtórek. Nie będę wam ich tu pokazywał, ale jest między innymi Ronaldo, jest Zlatan, jest znaczek Panini, jest naprawdę sporo świetnych naklejek, herby. Także mogę się nawet wymienić za karty z Champions League 14-15, bo mam sporo. Także jeżeli ktoś chce, to naprawdę bardzo, bardzo się polecam, bo chciałbym tą edycję zakończyć, żeby zająć się innymi. Także pozdrawiam Was i zapraszam na następne filmiki. Trzymajcie się, cześć!